Elo, witajcie, z tej strony Jazzy, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj sobie gramy w Skyblocka na Roblox. Od razu mówię sorry, że nie było odcinków, ale po prostu chciałem sobie zrobić lekką przerwę. Myślę, że teraz wrócę do częstego nagrywania. I tak, to jest Skyblock. Może większość z Was kojarzy ten tryb, ale po prostu Skyblock jest ogólnie w Minecrafcie. W Minecrafcie jest Skyblock taki na przykład na Hypixelu. I chyba ta gra jest wzorowana na tym serwie. No i właśnie tam jest podobne. Chyba się ta gra jakby się inspiruje na Hypixelu. Więc tak, my jesteśmy na nowej wyspie. Wszystko wam zaraz pokażę. Tu jest ogólnie nowy mob, który, jak się dostać po prostu na tą wyspę. Wystarczy, że będziemy zabijać dużo slime'ów, też wam pokażę, jak to zrobić, dla tych, którzy nie wiedzą. Ale ja sobie tutaj trochę pofarmię złota. Nie wiem, tak z parę potworków zabiję i wam trochę opowiem o tej grze. Ja już tutaj trochę gram, jak widzicie mam takie itemki, jeszcze mam wyspę. Czekajcie chwilę, sobie trochę zmniejszę grafikę. Tak na może 3, żeby nie ladżyło, ale żeby też nie było zbyt głupio, tak brzydko. Dobra. Więc sobie pobijemy te potworki. I tak. Ja mam na razie dostępną dla mnie. No po prostu ja mam na razie najlepszą broń w grze. No innej lepszej nie ma. Kurde, nadal są lagi. Dobra, na dwójkę dam, sorry za tak nisko, ale po prostu nie chcę, żeby było lagów na filmie, żeby była czysta gra. Potem może dam na wyższą. Ale przechodząc do rzeczy. Ja na przykład mam tutaj cebulę. Jakbym ja sprzedał, to bym mógł mieć no chyba z 1000 kasy. Na razie mam 1000, dlatego że ja tutaj sobie tylko farmię złoto. Nie, jakby nie sprzedaję na przykład cebuli. Tylko po prostu jakby, no po prostu tutaj jakby sobie farmię na złocie. Jeszcze mam takie inne rzeczy. O, i właśnie to jest potrzebne, żeby wejść do tej wyspy. Ja mam tego 10, bo trochę sobie farmiłem też na slime'ach przedtem. Mam 600 no, ironu, czyli żelaza. Mam 42, nie no, w sumie 43 złota, czyli jakby musimy zabijać te potworki, żeby mieć właśnie złoto, o kurde. I jeżeli mamy mało HP, to musimy coś sobie zjeść. Na przykład w moim wypadku to będzie marchewka albo cebula. Jeszcze tutaj dostałem od Koledzy, koleżanki i w ogóle kolegów. Chlebek, więc sobie też go zjem, bo ja nie wiem, jak go zrobić na razie. Chyba trzeba zrobić jakiś stół, żeby go zrobić, nie jestem pewny. Ale sobie pobijemy trochę tych kamiennych potworów, żeby mieć dużo złota. Jest też szansa, że wypadnie coś takiego i jak nie będziemy mieli tego, to nie ma szans, że zrobimy coś takiego. Musimy mieć to i to jest, jak widzicie, tutaj piszę rare blue flakor, nie wiem, jak się to czyta, drop. Czyli to jest bardzo rzadkie, bo tam pisze rare, czyli rzadkość, czy coś, nie wiem. Dobra, pobijemy sobie ich trochę i zaraz idziemy na wyspę moją. O, właśnie ktoś mnie zaprasza. Ej, zobaczymy, jaką on ma wyspę. Ocenimy mu. Wow. Potrzebujemy 30 wood, czyli drewna. Jestem Piggy, <laughs> siema. Idziemy na moją wyspę. Potrzebujemy... Jezu, myślałam, że już wyrzuciłem ten młot. Potrzebujemy 30 drewna. No to kopiemy. Oczywiście tego normalnego drewna, nie jakiegoś ciemnego tam drewna. Co ja robię? Kopię dirta. Jest coś, co ja będę ci wdarzę. Dobra. Okay. Jeszcze dzisiaj mam w zamiarach powiększyć moją wyspę, żeby właśnie była ona większa. Ile mam tego? Słuchajcie, już skończyłem jakby tutaj robić. Przy okazji sobie zrobiłem miniaturkę, więc super nawet. <laughs> Idziemy sobie teraz właśnie tutaj. Tutaj jest właśnie nasz właśnie... Aha, jeszcze potrzebujemy dużo tego. No, jak się to nazywa po polsku? <laughs> Jezu, zapomniałem. No, węgla. Dobra. Ile mamy? 80, czyli 10 razy 8 to jest 80, czyli w sumie będzie 8, no to idealnie starczy. Tutaj jest, no mówiłem, idealnie starczy. Teraz tutaj pyk. Cooking food. Tak, to jest to. Dobra, ale skoro to mamy, to chyba potrzeba tego jeszcze zrobić tą skrzynkę i właśnie chyba trzeba to zrobić. A nie, jeszcze wiem jeszcze co potrzeba, wiem, nie musicie mi wytykać palcami już. Co? Nieważne. 18 potrzebuję tego. Mówię wam już, mówię, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Potrzebuję dwa razy to.
Potrzebuję jeszcze jednego steel roda. A to już sobie zrobię. Okej. Conveyor belt. To już mam. Jeszcze jednego potrzebuję. Już wam mówię. Potrzebuję tak za... Kurde, potrzeba mi dużo tego. Ile potrzeba na tą skrzynkę? Ja już wam mówię. Na tą skrzynkę potrzeba 30 i 50 tego. Na taką potrzeba jeden taki, jeden. A to banalne. Wystarczy tylko 60 tego i 50 drewna. No to kopiemy. Zabieramy się, żeby właśnie mieć dużo tego. Myślę, że 17 wystarczy, bo to trzeba mieć takiego przerobionego drewna. 50, a nie takiego zwyczajnego. Więc 17 powinno wystarczyć. Ja raz tak robiłem. 23. Idealnie wystarczy. Tylko ja chciałbym jeszcze sobie posadzić szybko tutaj drzewka. I dobra, szybko to robimy, bo naprawdę już nie mam, mam mało czasu, bo ja nie zamierzam jeszcze jakiegoś długiego filmu mega. Dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. <laughs> Ile razy powiedziałem dobra? Gdzie ja tu mam? Aha, tu jest. Ja pierniczę, ślepy byłem. Tu mamy nasz tego, no wiecie, chleb. I właśnie teraz musimy mieć dużo jedzonka, bo będziemy sobie teraz farmić dużo golda. Więc musimy mieć dużo jedzonka. Ja bym chciał mieć dużo, no właśnie tego, no kto mi zaprosił? Zaraz tam pójdziemy, może ma coś ciekawego, fajnego, może nam coś da, może robi jakiś fajny event czy coś. Nie, dużo osób czasami robi coś takiego, że na przykład rzuca, że deszcz pada. <laughs> XD. Dobra. Robimy. Aha, no jasne. No jasne, no. Musimy mieć tego. 50. Nie, 60. Dobra. Potrzebujemy jeszcze 6. Okej, leci, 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 leci. Jeszcze dwa. Jeszcze jeden. I proszę bardzo. Starczy już nam na wszystko, dosłownie na wszystko. Na wszystko, na wszystko chyba. Nie wiem. Dwa. Aha, nie zrobiłem medium chest. No tak.
Pyk, proszę bardzo, mamy. I praktycznie mamy. Tylko musimy sobie zrobić do tego miejsce. I pytanie. No chyba zrobimy to tu, bo nie ma innego miejsca, no nie? No i to by było na tyle w tym odcinku. Sorry za taki krótki, ale po prostu byłby za długi, bo miałam jeszcze tam jeden plik z nagraniem, ale po prostu był za długi, więc myślę, że się Wam spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. No i myślę, że będę częściej nagrywał, więc no elo.